Przystały na to siostry Tuptusia, rwały gałązki Dosia i Trusia, a Rysia z Tosią, dwa dzielne smyki, zebrały wokół wszystkie patyki. Cześć dzieciaki, witam Was bardzo serdecznie. W ramach akcji Zaczytajmy się w Kotanie przeczytam Wam dzisiaj bajkę napisaną wierszem pod tytułem Kocham Was moje zajączki Laury Driscoll. Nareszcie przyszła wiosna do lasu. Zatem motylki, nie tracąc czasu, z kwiatka na kwiatek przefruwały, a ptaszki ćwirku ćwir śpiewały. Zajączki ze snu zbudziła mama. Bardzo lubiła robić to sama. I na śniadanie tak oczywiście przyniosła pyszne, zielone liście. Później im dobrze umyła uszka i przytuliła każdego maluszka. Po czym wyjść na dwór im pozwoliła. Mama jest dla nas dobra i miła, powiedział Tuptuś do swych siostrzyczek. Uplećmy dla niej ładny koszyczek. Przystały na to siostry Tuptusia, rwały gałązki Dosia i Trusia, a Rysia z Tosią, dwa dzielne smyki, zebrały wokół wszystkie patyki. Cóż to się stało? Tuptuś coś szarpnął, no i o mało nie zniszczył ptaszkom gniazda nowego. Przepraszam, bąknął, nie chciałem tego. W ruch poszły wszystkie pazurki. Obok chrupały orzech wiewiórki, ale zajączki ich nie słyszały. Plotły dla mamy koszyk wspaniały. Koszyk się zrobić mocny udało, lecz jeszcze czegoś mu brakowało. Pisnęła Dosia. Narwijmy kwiatków, pachnących lilii i ślicznych bratków. Znalazły lilie i maki i powstał bukiet nie byle jaki. Na drzewach ptaszki ćwierkały, ale zajączki ich nie słyszały. Koszyk dla mamy zdobiły kwieciem, by najpiękniejszy był w całym świecie. Lecz nadal czegoś mu brakowało. Trochę słodyczy by się przydało. Pyszne jeżyny świetnie dopełnią koszyk maminy. Wśród krzaków pszczoły brzęczały, ale zajączki ich nie słyszały. Szybko zerwały jeżyn bez liku, część ich jest w brzuszku, a część w koszyku. Wreszcie skończyły koszyk zrobiony, mocny kwiatkami przyozdobiony i jeżynowy pełen słodkości. Dały go mamie w dowód miłości. W zamian dostały uścisk matczyny, który był słodki tak jak jeżyny.
Obok kumkały żabki w swym chórze, liście szumiały nad nimi w górze, ptaszki w gałęziach drzewa śpiewały, ale zajączki nic nie słyszały, bo mama do nich szepnęła czule: bardzo was kocham, dzieci, dziękuję. Kochani, dbajcie o siebie. Wychodząc z domu, pamiętajcie o maseczkach na twarz, przychodząc o myciu rąk i do zobaczenia, mam nadzieję, że już niedługo w szkole, bo się bardzo za wami stęskniłam. Trzymajcie się, pa!